Dzień dobry Państwu, nazywam się Wojciech Goduński, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu. W dzisiejszym odcinku chciałem Państwa zaprosić serdecznie na targi franczyzowe, które odbędą się w tym roku w dniach 20-22 października 2022 roku w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Jest to największa tego typu impreza w Polsce. Spotyka się tam naprawdę wiele firm franczyzowych, w zasadzie no, większość firm franczyzowych ma tam swoje stanowiska. Jeżeli ktoś z Państwa szuka pomysłu na biznes, a wiem, że bardzo dużo ludzi, którzy właśnie szukają, poszukują pomysłu na biznes, ogląda mój kanał. Tam jest okazja na spotkanie się, na porozmawianie o biznesach, na znalezienie pomysłu na różnego rodzaju biznesy. Oprócz tego, że można spotkać się bezpośrednio z przedstawicielami w zasadzie wszystkich marek franczyzowych w Polsce, są też różnego rodzaju panele dyskusyjne, na których przedstawiane są właśnie pomysły na biznes. No jest to w zasadzie kopalnia wiedzy o biznesie. Także jeżeli szukacie jakiegoś biznesu, zapraszam serdecznie. Można na targach oczywiście będzie można porozmawiać bezpośrednio ze mną, z moimi pracownikami. My jesteśmy na stanowisku 3.14, duże stanowisko, będą tam wystawione wszystkie w zasadzie moje marki franczyzowe. Wstępnie o wszystkich moich markach franczyzowych możecie Państwo się dowiedzieć, wchodząc na stronę www.wojtex.net. No i tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że zobaczymy się na targach franczyzowych już w październiku. Nagrywam materiał wcześniej, żeby po prostu była szansa na dotarcie do odpowiedniej ilości osób, które mają ochotę odwiedzić takie targi. Również właścicieli firm franczyzowych, przedstawicieli firm franczyzowych zachęcam do wystawienia się na tych targach, z tego względu, że no, było praktycznie 2 lata dużej przerwy, ludzie byli spanikowani tym całym sytuacją pandemiczną w Polsce, także myślę, że no, te targi będą miały duże powodzenie zarówno u wystawców, jak i u odwiedzających te targi. Także, moi drodzy, jeżeli ktoś oczywiście nie zna naszych franczyz, nie był u nas w siedzibie firmy, zapraszam na targi. W tym roku mój kanał Kopalnia Sukcesu jest patronem medialnym targów, także będą też kręcone różnego rodzaju materiały, wywiady z franczyzodawcami, z firmami franczyzowymi. Będzie można na kanale również później obejrzeć materiały z tego wydarzenia. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia w październiku na targach.